Witam wszystkich, pozdrawiam z Ułan Ude, z Rosji, Syberii, z Zabajkała, z samego centrum Buriacji. Znajduję się przed pomnikiem Lenina, który jest wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa. Jest to największa głowa Lenina na świecie. Ma 7 metrów 70 centymetrów i jest ustawiona na podejście, które ma 6 metrów 60 centymetrów. Dzisiaj, 28 listopada 2021 roku, temperatura z rana była minus 20 stopni. A 19 stycznia 2020 roku, kiedy było minus 30 stopni, do Buriacji, do Ułan Ude, do centrum Buriacji przyjechał Marek Suslik na swoim motocyklu Elza. Serdecznie pozdrawiam Marka, serdecznie pozdrawiam wszystkich motocyklistów, szczególnie tych, którzy śledzili Marka, kibicowali jemu w wyczynie w jego drodze na Ojmiakon, na centrum, do najzimniejszego miejsca na świecie. W tamtym roku, kiedy byłem w Polsce, też w Tychach spotkałem się z Markiem, gdzie bardzo mnie ucieszyła wiadomość, że są osoby, ludzie dobrego serca w Polsce, którzy chcą pomóc, wesprzeć, można powiedzieć, moją pracę misyjną tutaj w Syberii, szczególnie pracę z dziećmi, z młodzieżą. W tamtym roku się to nie udało, bo koronawirus wszystko zablokował. W tym roku miejmy nadzieję, że się uda. Pozdrawiam jeszcze raz wszystkich. Jeszcze taka mała ciekawostka. Leninowi chcieli jakiś czas temu uszyć czapkę uszankę, żeby mu nie było zimno. Było bardzo dużo zwolenników, którzy chcieli to zrobić. Byli też niestety przeciwnicy tego projektu i jak widać nie doszedł ten pomysł do skutku i Lenin, jak widzimy, marznie. Pozdrawiam jeszcze raz wszystkich i do zobaczenia niedługo w Polsce. Trzymajcie się.